Witam w kolejnym odcinku Modzimy Passat B5. W dzisiejszym odcinku opowiem o siedzeniach, jak to naprawdę jest, jakie siedzenia do jakiego modelu pasują oraz o lampach, które założyłem i co o nich sądzę. Zapraszam. Wszystkie przednie fotele są takie same. Obojętnie czy od kombi do sedana, czy od liftinga do przedliftinga. Mocowania w tych siedzeniach są takie same. Jedyna różnica to kostki od poduszek. Passaty po liftingu mają więcej kabli. Ja osobiście nie podpiąłem się, co skutkuje ciągłym świeceniem się kontrolki. Ale jeśli znajdę osobę, która to ogarnie, na pewno się podzielę informacją, jak to zrobić. Ja zamontowałem siedzenia bez elektryki, ponieważ uważam, że to jest tylko dodatkowy bajer, ale to jest tylko moje zdanie. Z tylną kanapą jest trochę inaczej. Aby pasowała, musi być sedan do sedana, a kombi do kombi. Na szczęście sedan przed liftingiem ma takie same jak po liftingu. I tak samo tyczy się kombi. Jedyna różnica kanapy po liftingu to to, że ma trzy zagłówki, czego w przedliftingu nie ma i pas środkowy na ramię, a nie na sam tułów. Poza tym w każdej kanapie jest podłokietnik razem ze schowkiem, co jest fajną i przydatną rzeczą. Dodam, że ja mam siedzenia od Anglika, bo są tańsze, a takie same jak w Europie. A jak wygląda sprawa z tapicerką? Z tapicerką jest tak samo jak z siedzeniami. Przód pasuje od każdej wersji, ale tył musi być sedan do sedana. Aczkolwiek tył założymy, bo różnica jest tylko na elemencie, gdzie jest klamka. Ale niestety będziemy mieć u góry szparę. Ja właśnie mam od kombi i mam taką szparę. Na szczęście jest na to sposób. Wystarczy zmienić sam górny element, jest on przymocowany tylko na takich plastikowych zgrzewach. A teraz przejdźmy do lamp. Ja zamontowałem lampy firmy Depo z czarnym wkładem. Jak świecą? Moim zdaniem idealnie. Dzięki soczewkom światło pada tam, gdzie powinno i się nie rozprasza. Różnica między oryginalnymi lampami jest dosyć duża, zwłaszcza podczas jazdy, gdy jest mgła. Aktualnie mam założone żarówki H7, które tam wchodzą, ale w planach mam założenie ksenonów. Oczywiście wrzucę filmik, jak takie ksenony poprawnie założyć. Cena takich lamp jest w granicach 600 zł, więc nie jest to duży koszt. I na dzisiaj to tyle. Jeżeli filmik Wam się spodobał lub przydał, zachęcam do zostawienia łapki, zasubskrybowania lub odwiedzenia mojej strony na Facebooku. No i do następnego!